Witajcie, witajcie. Dzisiaj historia jak wiele innych. Stres, przeciążenie, trudne sytuacje w pracy, ciężko przechorowany COVID przez kilka tygodni i nie odzyskanie już sił po tym kowidzie, tak jak było kiedyś. Potem śmierć bliskiej osoby i konsekwencją wrzodziejące zapalenie jelita grubego. Objawy: bóle brzucha, krwawienie z jelit. To historia, która może się przydarzyć każdemu, a tutaj dziewczyna próbowała różnych leków, ziół, diet. Niewiele to pomagało. W lutym zaczęła kurację metaboliczną, podstawową. I już po kilku miesiącach krwawienia z jelit ustały, bóle brzucha ustały. W tej chwili może jeść prawie wszystko, jest szczęśliwa. A my... Witajcie, kochani. Ostatnio dociera do mnie coraz więcej sygnałów od osób, które prowadzą kurację, o efektach tej kuracji. Zacznę jednak od takiego przykładu dość dobitnego, gdzie osoba, no już też po siedemdziesiątce, zaczęła kurację jakiś czas temu i zauważyła u siebie, że ataki alergii, które miała od dziesięcioleci, po prostu na kuracji metabolicznej ustały. Kuracja metaboliczna, ponieważ porządkuje cały szlak metaboliczny, wycofuje różne problemy metaboliczne. I tutaj, mimo że kobieta zażywała przez wiele, wiele lat leki przeciwalergiczne, te ataki alergii wracały co kilka miesięcy, co trzy miesiące, cztery miesiące. Natomiast w tej chwili zauważyła, że kuracja metaboliczna spowodowała, że ataki alergii nie wracają. I nie, nie ma skutków ubocznych też brania leków. W ogóle jest to osoba, która swoje stawy musi bardzo też za, zaopiekować i dzięki kuracji metabolicznej również jej stawy są w lepszej kondycji. Także będę się z Wami dzielić takimi tutaj informacjami od osób, które kurację metaboliczną podjęły w ostatnim czasie i jakie już zauważają efekty. Bo mija zgaga, mija, mija zmęczenie, wiele problemów ustępuje, ludzie czują się lepiej. Pozdrawiam Was, do usłyszenia.